Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. W dzisiejszym odcinku chciałem Was zaprosić do recenzji kamery do monitoringu. Jest to kamera wewnętrzna, która również może pełnić na przykład rolę elektronicznej niani, ponieważ wyposażona została tutaj w funkcję wykrywania płaczu dziecka, więc myślę, że takie dodatkowe zastosowanie tej kamerki również może Was zainteresować. Kamera wyposażona w bardzo dobrą jakość nagrań, ponieważ mamy tutaj trzy megapiksele, czyli rozdzielczość tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć p, czyli to tutaj popularne dwa K, jeżeli chodzi o tego typu kamery. Kamera, która ma też darmowy zapis nagrań w chmurze do siedmiu dni i to jest świetna informacja, ponieważ nie musimy się martwić, że nawet w przypadku, gdyby na przykład złodziej nam taką kamerę ukradł, to stracimy nagrania zarejestrowane przez tą kamerę, więc to jest świetna opcja. No i jeszcze jedna ważna sprawa. Kamera jest kamerą obrotową trzysta sześćdziesiąt stopni. O parametrach dokładnie Wam jeszcze powiem nieco dalej w naszej recenzji. Tak więc zaczynamy. Na początek oczywiście zapoznajmy się z zawartością zestawu, czyli rozpakujmy sobie to białe pudełeczko. No i tak wygląda już zestaw po wypakowaniu, czyli mamy tutaj kamerę, mamy zasilacz do tej kamery, zasilacz taki jak do telefonów pięć woltów dwa ampery. Mamy też przewód zasilający do tej kamery, przewód tutaj zakończony wtyczką mikro U S B, z drugiej strony klasyczne U S B podpinane do ładowarki. O długości tego przewodu jeszcze sobie powiemy. Co dalej? Jest instrukcja oczywiście obsługi w kilku językach i jest też zestaw do montażu na przykład takiej kamery do ściany, do sufitu, jeżeli by taka potrzeba zaszła. Natomiast oczywiście najprostszym rozwiązaniem jest postawienie takiej kamery właśnie na biurku, na szafce, w dowolnym miejscu. Tym bardziej, że mamy tutaj, zobaczcie, podgumowane nóżki, więc na każdej powierzchni bezpiecznie ją postawicie. No i cóż, może zobaczmy sobie wykonanie i budowę samej kamery. Tak jak wspominałem, kamera jest kamerą obrotową, czyli mamy tutaj obrót kamery o trzysta sześćdziesiąt stopni. Pokażę Wam to jeszcze za chwilę na żywo, jak to będzie wyglądało. Oczywiście tutaj obiektyw kamery na froncie, konstrukcja biało-czarna, czyli ta główna obudowa w białym kolorze. Jest to bardzo twarde tworzywo, świetna jakość wykonania, jak widzicie też bardzo dobre spasowanie poszczególnych elementów. Natomiast tutaj ta ruchoma część, w której znajduje się oczywiście obiektyw kamery, jest w kolorze czarnym.
I ona również tutaj jest ruchoma. Zauważcie, w tym miejscu pod kamerą jest miejsce na karty micro S D, które możemy sobie tutaj zamontować w tej kamerze. Natomiast pamiętajcie, tak jak wspomniałem Wam na początku, że mamy też bezpłatny siedmiodniowy zapis materiałów w chmurze. Nagrania o długości dziesięciu sekund są zapisywane, przesyłane do chmury i później będziemy oczywiście mogli sobie je z tej chmury przez siedem dni odtwarzać. Ok, tutaj po środku oczywiście obiektyw kamery, dookoła mamy tutaj diody doświetlające do nagrań nocnych. Jest też oczywiście tutaj wbudowany sensor ruchu, no i mamy też wbudowany mikrofon. Z tyłu, jak widzicie, jest głośnik, czyli kamera jest kamerą dwukierunkową. Będziemy mogli też na przykład rozmawiać z osobami, które będą znajdowały się tutaj naprzeciwko obiektywu tej kamery. Z tyłu w tym miejscu mamy wejście zasilania kamery, przycisk reset. No i tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o budowę i wykonanie tej kamery. Teraz może, jeżeli chodzi o takie tutaj dokładniejsze informacje techniczne, to zobaczcie sobie tą pełną specyfikację techniczną kamerki. Czyli tutaj, jak widzicie, kąt obiektywu sto dziesięć stopni, waga kamery dwieście jedenaście gram, rozdzielczość dwa tysiące trzysta cztery na tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć pikseli, wymiary kamery sto dwanaście, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt sześć milimetrów, moc zasilania pięć woltów dwa ampery, temperatura pracy od minus dziesięciu stopni do plus czterdziestu. No i tutaj, jeżeli chodzi o obsługę tych kart pamięci, o których Wam już wspominałem, to karty pamięci do sześćdziesięciu czterech giga możecie tutaj w tej kamerze sobie umieścić. Oczywiście kamera współpracuje z aplikacjami mobilnymi na systemy Android od wersji cztery cztery oraz iOS od wersji dziewięć zero w górę. Oczywiście mamy łączność bezprzewodową kamery z naszym Wi-Fi. Natomiast tutaj jedna uwaga, łączność w paśmie dwa przecinek cztery gigaherca, czyli kamera nie łączy się w paśmie pięć gigaherców, o tym musicie pamiętać. I jeżeli chodzi o tą aplikację do obsługi kamery, jest to aplikacja od Xiaomi, jest to aplikacja Mi Home, bardzo popularna aplikacja, którą zresztą za chwilę też Wam jeszcze pokażę. No dobrze, w takim razie podłączmy sobie tą kamerę, spróbujemy sobie ją skonfigurować, pokażę Wam, jak to zrobić. Podłączyłem sobie przewód już do zasilania. Długość tego przewodu to jest około sto sześćdziesiąt centymetrów, czyli długi przewód, bez problemu tą kamerę sobie gdzieś będziecie mogli umieścić w jakimś wyższym miejscu, nawet w większej odległości od gniazdka. Podłączamy zasilanie. No i teraz zobaczcie, tutaj nam się zapaliła pomarańczowa dioda nad obiektywem kamery i kamera przygotowuje się do pracy. W tym momencie widzicie, jak się kamera
Scan Q R code to pair the device. Waiting For connection.
Widzicie, jak kamera się obraca, słyszeliście też komunikat dźwiękowy, komunikat męski w języku tutaj angielskim. No i teraz możemy już przystąpić do pobrania aplikacji mobilnej i do samej konfiguracji naszej kamery. Ok, w tym momencie kamera jest przygotowana już do połączenia z aplikacją w telefonie. Zresztą za chwileczkę usłyszycie też komunikat głosowy bezpośrednio z kamery.
Waiting for connection.
Więc teraz sobie bierzemy nasz telefon z zainstalowaną aplikacją Xiaomi Home. Ponieważ ja tutaj sobie już korzystałem z tej aplikacji na kilku urządzeniach, więc mam ją zainstalowaną. Natomiast Wy musicie ją oczywiście pobrać, zainstalować, zalogować się i możemy przejść do dodania kolejnego urządzenia. Klikamy dodaj urządzenie i teraz jak widzicie wyszukała mi się kamera I M I Home A jeden. Klikamy sobie w tą kamerę. Podajemy oczywiście login do naszej sieci Wi-Fi, tak żeby kamera mogła się łączyć z naszą siecią. Klikamy dalej.
Waiting for connection.
No i następnie mamy podłącz do kamery. Teraz trzymamy tutaj kamerę naprzeciwko kodu Q R.
Q R code scanned successfully. Connecting. Please wait.
I teraz jeżeli kod został przyjęty, tak jak słyszeliście komunikatem głosowym, zmieniła się też dioda na kolor niebieski.
Connection to Wi-Fi completed.
Klikamy następny.
Pairing to account completed. Device online.
I w tym momencie, jak widzicie, już następuje podłączanie kamery do aplikacji mobilnej. Czyli jak widzicie, bardzo prosta konfiguracja. Zaraz zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Podłączone pomyślnie. Zaczekaj. No i praktycznie już od razu kamera jest gotowa do pracy, świeci na kolor niebieski. Teraz możemy sobie ustawić na przykład pomieszczenie, gdzie ta kamera się znajduje, piętro, korytarz, podwórko. Oczywiście możemy sobie dodawać jakieś kolejne pomieszczenia. Niech to na przykład będzie salon. Klikamy OK, kamera dodana do salonu, klikamy dalej. Nazwa kamery możemy ją zmienić lub pozostawić domyślną. Przechodzimy dalej. Wyświetlacz, duże karty na stronie głównej, może tak zostać. Klikamy dalej. Zaproś użytkowników. Ja akurat tutaj nie chcę udostępniać, więc nie będę tego dalej udostępniał. No i teraz następuje już wczytywanie wszystkich danych i już za moment kamera będzie nam przesyłała obraz właśnie bezpośrednio na nasz telefon. Ok, teraz jeżeli chodzi o tutaj konfigurację, zarządzanie tą naszą kamerą, to przede wszystkim zobaczcie, mamy tutaj obraz z naszej kamery. Tutaj może sobie jakiś ruch tutaj zasymulujemy, żebyście widzieli, że mamy tutaj obraz przekazywany na żywo. Następnie oczywiście możemy ten obraz wyświetlić na pełnym ekranie, tak jak teraz to widzicie w tym momencie. Możemy regulować kamerą, czyli tutaj zmieniać kąty tutaj położenia tej kamery, prawo, lewo, góra, dół. Następnie możemy z tego ekranu na przykład zrobić zdjęcie obrazu sprzed kamery. Możemy też zapisać materiał wideo na tutaj pamięć naszego telefonu, czyli nie na kartę S D, nie do chmury, ale na pamięć w naszym telefonie. Do takich nagrań mamy dostęp z pozycji album zdjęć i tutaj zobaczcie, są nagrania oraz zdjęcia, które sobie zarejestrowaliśmy właśnie z aplikacji na telefonie. Następnie oczywiście możemy zmieniać sobie tutaj jakość tego obrazu wyświetlanego. Może być tryb automatyczny, płynny lub też właśnie ten tryb H D, który mamy teraz ustawiony, czyli tą najlepszą jakość obrazu. Możemy wyłączyć na przykład na chwilę kamerę, czyli przejść w tryb nocny, żeby kamera nam nie nagrywała. Możemy też oczywiście zarządzać mikrofonem, czyli włączyć mikrofon w kamerze, wyłączyć mikrofon. Jeżeli byśmy chcieli posłuchać, co dzieje się po drugiej stronie kamery, to oczywiście ten mikrofon sobie włączymy. Jeżeli nie potrzebujemy dźwięku, możemy go wyłączyć. Ponieważ kamera jest kamerą dwukierunkową, to również możemy rozmawiać sobie swobodnie z osobą, która jest po drugiej stronie kamery. Do tego mamy ten przycisk słuchawki. Działa to dokładnie tak jak w telefonie, czyli uruchamiamy funkcję i prowadzimy sobie rozmowę telefoniczną. Natomiast teraz jesteśmy blisko kamery, więc będzie tutaj sprzężenie zwrotne. Zresztą posłuchajcie. No, tak jak słyszycie, komunikacja działa, natomiast mamy to sprzężenie mikrofonu z głośnikiem. Ok. Jeżeli chodzi teraz o ustawienia samej kamery, wchodzimy w ustawienia i zobaczcie, ustawienia kamery, kontrolka stanu może się świecić na kamerze lub możemy ją wyłączyć. Ochrona zużycia danych, czyli odtwarzanie filmów automatycznie, tylko wtedy, gdy urządzenie jest połączone z Wi-Fi. Jeżeli tę opcję wyłączymy, no to oczywiście będzie też wszystko się nam wyświetlało po danych komórkowych. Konfiguracja trybu uśpienia, to możemy sobie budować harmonogram, w jakich godzinach kamera ma nam monitorować pomieszczenie, w jakich na przykład nie. Yy, następnie ustawienia wyświetlania, czyli sygnatury czasowe na nagraniach, korekcja zniekształceń obrazu, możemy ją włączyć, wyłączyć. Możemy też obrócić obraz w przypadku, gdybyśmy na przykład kamerę chcieli powiesić gdzieś do sufitu, więc żeby wyświetlała poprawnie, to sobie obracamy ten obraz. Możemy też włączyć lub też wyłączyć tryb W D R, który nam poprawia też jakość naszych nagrań. No i oczywiście regulacja częstotliwości, czyli możemy ustawić pięćdziesiąt lub też sześćdziesiąt herców, jeżeli chodzi o tą kamerę. Druga zakładka teraz tutaj to jest konfiguracja asystenta monitorowania i tutaj sobie tą funkcję włączymy. I teraz okres monitorowania, kiedy kamera ma nam pracować. Całodobowy nadzór, czy też na przykład nadzór w ciągu dnia w godzinach od ósmej do dwudziestej, nadzór w ciągu nocy, to są te standardowe godziny lub też właśnie budujemy własny harmonogram, gdzie możemy to dokładnie sprecyzować. Następnie, jeżeli chodzi o kolejną tutaj funkcję, to są alerty. I tutaj jest czułość tych alertów, może być poziom niski lub też wysoki, czyli przy tym poziomie wysokim każde, nawet najmniejsze wykrycie ruchu powoduje, że kamera się uruchamia, nagrywa materiał i wysyła nam powiadomienie. Odstęp pomiędzy alarmami, jak tutaj często ma nam kamera wysyłać powiadomienia. I tutaj domyślnie jest pięć minut, natomiast możemy ustawić minimalnie trzy minuty, maksymalnie trzydzieści minut. Ustawmy tą wartość na razie najmniejszą. Wykrywanie ruchu, sobie tą funkcję możemy włączyć. Wykrywanie płaczu dziecka. Jeżeli chcecie z tej funkcji korzystać, to oczywiście też możecie ją tutaj, jak widzicie, jak najbardziej sobie uruchomić. I powiadomienia o komunikatach. W przypadku wykrycia ruchu wysyłaj informacje na telefon. Jeżeli chcecie mieć powiadomienia, to oczywiście tą funkcję musimy sobie uruchomić. Po uruchomieniu tej funkcji, jak widzicie, pojawiają się dodatkowe zakładki, czyli otrzymuję powiadomienia push po wykryciu ruchu, czyli te takie wyskakujące nam na ekranie telefonu. No i też na przykład trzymają się powiadomienia pojawiać na przykład kiedy wykryje kamera płacz dziecka. Więc takie powiadomienia warto sobie ustawić, oczywiście jeżeli chcemy, żeby takie powiadomienia nam na telefon przychodziły. Następnie mamy oczywiście zarządzanie naszym magazynem danych, czyli naszą kartą micro S D w naszej, naszej kamerze, jeżeli macie taką podłączoną. No i co dalej? Zarządzanie lokalizacją kamery, tutaj możecie sobie to zmieniać. Mamy też oczywiście udostępnianie obrazu z kamery dla jakichś innych użytkowników, też możemy to sobie skonfigurować. Automatyzacja, czyli tutaj już takie tworzenie scen, scenerii, jeżeli macie kilka urządzeń podłączonych do takiej aplikacji, na przykład jakieś tutaj sterowanie światłem i tak dalej, to możemy tworzyć takie scenerie, że na przykład wykrycie ruchu przez kamerę uruchamia na przykład automatycznie też oświetlenie w domu, czy też zamyka jakieś tam zamki i tak dalej. Następnie aktualizacja oprogramowania kamery, czyli tutaj możemy sobie automatycznie z tego miejsca podnieść soft kamery, jeżeli nowszy się pojawi. Pomoc, informacja zwrotna i tutaj tak naprawdę to jest wszystko. Więc tak działa kamera IMILAB A jeden. Mamy też tutaj włączoną wykrywanie, detekcję ruchu, więc kamera porusza się albo za moim głosem, albo też wyszukuje tutaj osoby w pomieszczeniu. Więc tak działa właśnie ta funkcja. No i tak naprawdę to jest wszystko odnośnie tej aplikacji. Teraz może zobaczcie sobie kilka materiałów właśnie zarejestrowanych za pomocą tej kamery, żebyście sobie mogli mniej więcej ocenić jakość nagrań, jakie ta kamera oferuje.
No dobrze, mieliście okazję zobaczyć, jak nagrywa kamera IMILAB A jeden zarówno w warunkach dziennych, jak też nocnych. Myślę, że jeżeli chodzi o tą jakość nagrań, to jest ona na naprawdę bardzo wysokim poziomie. I teraz na koniec Wam pokażę te powiadomienia. Tak one wyglądają, czyli w przypadku wykrycia ruchu, czy też na przykład płaczu dziecka, zostaniemy o tym powiadomieni w formie takiego powiadomienia na ekranie naszego telefonu. Klikając takie powiadomienie, przechodzimy do głównego tutaj panelu, w którym te wszystkie powiadomienia się znajdują. W nim widzimy oczywiście godziny poszczególnych powiadomień, mamy też opisy, czego dotyczyły. I te powiadomienia, te materiały wideo są już zapisywane bezpośrednio w chmurze, czyli mamy do nich dostęp, tak jak wspominałem na wstępie, przez siedem dni. Nagrania dziesięciosekundowe, po kliknięciu nagrania jest ono odtwarzane już na naszym telefonie, tak więc możemy go sobie przeglądać. Tak więc myślę, że jeżeli chodzi tutaj o działanie tej aplikacji, no to bardzo prosta. Harmonogram do siedmiu dni wstecz i również możemy sortować te wszystkie powiadomienia na przykład po wykryciu ruchu, czy też właśnie po wykryciu płaczu dziecka. Tak więc tutaj też łatwe zarządzanie tymi powiadomieniami. Ok, i na dzisiaj to będzie tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję kamery IMILAB A jeden. Jak mieliście okazję zobaczyć, kamera dobrze wykonana, kamera do zastosowania głównie wewnątrz pomieszczeń. Mamy tutaj możliwość obrotu obiektywu o trzysta sześćdziesiąt stopni, jeżeli chodzi o obrót tutaj w poziomie, sto dziesięć stopni w pionie. Dostęp do kamery tak naprawdę z każdego miejsca na świecie za pomocą aplikacji mobilnej. Kamera też nagrywa zarówno w warunkach dziennych, jak też tutaj w zupełnych ciemnościach. Mamy możliwość ustawienia powiadomień z kamery bezpośrednio na nasz telefon, czyli zawsze mamy kontrolę nad monitorowanym pomieszczeniem, czy też nad dzieckiem, które akurat jest pilnowane pod okiem kamery. Mamy tam funkcję wykrywania płaczu dziecka, śledzenie osób, czyli poruszanie się kamery za daną osobą, za tutaj monitorowanym obiektem. Tak więc wydaje mi się, że mamy tutaj wszystko, czego byśmy mogli oczekiwać od tego typu kamery do monitoringu. Cena kamery poniżej dwustu złotych, więc też myślę, że cenowo całkiem nieźle ta kamera wygląda.
Ja podczas tutaj tych kilku godzin, kiedy miałem okazję testować tą kamerę, nie spotkałem się z jakimiś tutaj problemami odnośnie zarówno konfiguracji, jak też działania tej kamery. Natomiast oczywiście tego typu kwestie wychodzą przeważnie po dłuższym użytkowaniu takiego urządzenia. Dlatego też tutaj liczę na Wasze komentarze pod filmem, jeżeli macie tą kamerę, używacie tego typu kamery. Więc piszcie, jak się ta kamera u Was spisuje, czy mieliście z nią jakieś problemy, tak więc dzielcie się swoimi uwagami. Ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Jeżeli materiał Wam się podobał, to oczywiście jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału. No i do zobaczenia już niedługo w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!